Witam serdecznie, zapraszam na kolejną wycieczkę do lasu. Jesteśmy jak zwykle w lesie w okolicach Aresztu Kieleckiego. To zobaczymy, będzie może dobry dzień. Kochani, ten las naprawdę nie przestaje mnie zaskakiwać. Zobaczcie, środek drogi i taki oto prawdziw na samej drodze. Taki piękny prawdziw, patrzcie. Tak się prezentuje. Dobra, zrywamy go, no ale no na środku drogi. Oj, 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 ale wrośnięty mocno. Oj, tu jeszcze kolejny, ale nie, no tego nie, nie zrywamy. Zobaczcie, środek drogi i takie prawdziwy. Czyli dobrze się zapowiada dzisiejszy dzień. Pierwszy prawdziw dziś. Zobaczcie, drugi mój grzyb dzisiaj. Taki idealny prawdziw. Ale piękny kolor. Pod drzewem schowany. W takim oto miejscu. Dobra, zabieramy. Ale oko cieszy. Ale cieszysz oko, kolego, chodź tu do nas. Pokaż się. Patrzcie, jaka pod spodem zdrowizna. I z góry wygląda tak. No piękny. Dobrze się dziś zapowiada. Kolega usiadł na sekundkę odpocząć, a zobaczcie, co ja w pięknym słoneczku pod drzewem. Brązowiutki, piękniutki. Mam nadzieję, że zdrowiutki. Pokaż no się tu. Aj, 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 aj. No zobaczcie, no jak dzisiaj będą takie prawdziwe, to po prostu będzie, będzie dobry dzień. Będzie dobry piątek. W słoneczku wam go pokażę. Taki oto jestem fajny. No po prostu prawdziwy raj borowikowy. Patrzcie, jaki naprawdę fajny urósł. McDonald, bułeczka z McDonalda, hamburger. <laughs> No, patrzcie, ale noga. Mm-hmm. Coś takiego. Fajny, nie? Taka bułka leży sobie po prostu w lesie. Chodź tu. O, a zobaczcie, tu jeszcze pod nim jeszcze jeden. Ale nie, dobra, tego zostawimy. Ten jest jeszcze malutki. Patrzcie, ale fajny. Zdrowy. Zdrowizna. No jak bułka z McDonalda. Jak, jak cheeseburger.
Fajny. A tego, patrzcie, tu jest jeszcze jeden, ale taki malutki. Tutaj grzyb nie zasłonimy. Przysłonimy go trochę, o. I niech sobie tu stoi i czeka na kogoś, kto go znajdzie. Michał zbiera tam swoje piękne muchomory. Pokaż, Michał, są zbiory? Ale ładny ma. A zobaczcie, a my mamy to, po co przyszliśmy. Kochani, oby więcej takich prawdziwków. Patrzcie, jaki piękny borowik szlachetny. Widzicie już go? Każdy ma to, co lubi, po co przyszedł. Michał wyczytał na internecie, że ponoć od listopada nie będzie można już zbierać muskari, czyli muchomora czerwonego, i postanowił dzisiaj jeszcze swoje zbiory powiększyć. A ja mam takiego, takiego oto borowika pięknego. Zabieramy. No i mamy to. Ponad liściami wypatrzyłem kolejnego, dość sporawych rozmiarów borowika szlachetnego. Zobaczymy, czy, czy kolega jest zdrowiutki. No, mocno stoi na nodze. To wydaje się, że jest zdrowy. Nie no, zdrowizna. Zamkniemy. Patrzcie, tak wygląda pod spodem, a tak wygląda z góry. No dziś borowikowe szaleństwo. Piękne te borowiki. Prawdziwa, prawdziwa polska jesień. Ale ładny. Michał znowu zatrzymał się po swoje muchomory, a ja znowu robię przystanek. Tym razem po takiego malutkiego, pięknego borowiczka. No dzisiaj, kochani, jak na razie same borowiki. Oby tak dalej. Chodź tu się pokaż. No taki oto borowiczek. Ładny. No bo dzisiaj mam same takie większe i nie miałem żadnego takiego, takiego mniejszego. Także pierwszy z mniejszych borowików. Są, chłopaki, kozaki czerwone. Zobaczcie, jak pięknie koźlarz wygląda w słoneczku. Ale wiecie co? W tych liściach tak ciężko je wypatrzyć. Zobaczcie, tam jest drugi, tam trzeci. Zaraz wam pokażę z bliższej odległości, bo mega ciężko je wypatrzyć. Zobaczcie, tu jest jeden. Tu jest taki trochę starszy, drugi jegomość. Zabieramy. Fajne, bo koźlarze są zdrowiutkie, wiecie. I trzeci, gdzie był trzeci? Tu jest trzeci. Tak się schował, że nic nie widać, ale został wypatrzony. Zobaczcie, taki oto trzeci koźlarz czerwony.
Tu macie wszystkie, tu macie wszystkie trzy. Zabieramy. Zobaczcie, pierwszy koźlak tak wygląda, czerwony. Ale idę wam coś pokazać. Bo takich, takich koźlaków czerwonych jak tam dawno nie widziałem. <laughs> Zobaczcie. Takie nie wiem, czy, czy one są suche, czy nie wiem, czemu takie kapelusze mają poprzecinane jakby. Jeszcze nigdy takich nie widziałem, ale zerwijmy jednego. No teoretycznie tu wszystko jest ok, ale to chyba nie wiem, od braku wody albo no nie wiem, ma ktoś coś pomysł, czemu, czemu te koźlaki czerwone tak wyglądają? Że nie mają ładnych takich kapeluszy, tylko takie jak ponacinane. Taki oto, taki oto prawdziw, ale ładny. No, no. Ideał.
Do deski przyrósł chyba. No, zobacz, do patyka, nie?
Przy patyku, tak. Ale fajny, patrzcie. Zamkniemy go tu. Tak się prezentuje kolega na, na zielonym tle. Zdrowizna.
Dobra, wrzuć go.
Zdrowizna. Piękny. W takiej oto gęstwinie stoi sobie kozak czerwony. Pokaż się tu, kozaku. Czy ty jesteś zdrowy, panie koźlarzu? No sprawdźmy to. O, ale się mocno trzyma. No, być może jest zdrowiutki. Fajny, ładny, super kolor. Zobaczcie, jak rośnie podgrzybek. <laughs> Jeszcze takiego, szczerze mówiąc, nie widziałem nigdy. To podgrzybek? Podgrzybek. Tak, w drzewie. No patrzcie. Hm. Dobra. Zobaczmy. Ale jaja, no. Podgrzybek. W takim miejscu dziwnym. Tu u nas w kraju. Zobaczcie, jaki fajny, duży. Zobaczymy, czy zdrowy ten prawdziw. Chodź tu, pokaż się. Pokaż się wszystkim. W towarzystwie sobie stoisz. Nie było ci smutno. O, patrzcie. Ale zdrowizna. Ale zdrowizna. No tu ślimak go trochę tylko podjada, ale tak to taki rozmiar. No, uh, uh. Może być. Zabieramy do domu. Zobaczcie, jak tu pięknie wystaje tylko kapelusz. W takim, w takim pięknym miejscu. Tak się oto prezentuje. Zobaczmy. O. Chodź, pokaż się. Malutki.
No, no, całkiem fajny. Idealny rozmiar, wiecie co? Ten chyba będzie taki do słoika. Zamarynujemy parę słoiczków dziś w zalewie ze świeżym rozmarynem. Mam nowy przepis na borowiki. No, no, tu jest całkiem niezłych rozmiarów borowiczek. Widzicie już go? Odsłonimy go trochę. Pokaż się. Tak oto wygląda. Taki piękny borowik w słoneczku. Ale powiem wam, że w słońcu się słabo zbiera grzyby. Wszystko się mieni, ale ładny. I bolą trochę oczy. Trzeba się naprawdę skupiać bardzo. No nie ma tu nic. Żadnej brygady dzisiaj takiej nie znaleźliśmy, tylko takie pojedyncze wilki. Ale zawsze dobre i to. Kolejny ukryty prawdziwko komandos. W takim oto miejscu pięknym. No, ale to to jeszcze jakieś takie maleńkie. Nie no, nie taki, nie taki najmniejszy. Fajny rozmiar. Nie ma tu nic, nic jeszcze? Chyba nie. Dobra, chodź tu, prawdziwku. Mm. No, coś takiego. Zasili, zasili dzisiejsze wiadereczko. Chodźcie, pokażę wam to, co mam w wiadrze. Tak już to wygląda. Jest tego trochę. Ale idziemy dalej. Znowu podobna sytuacja. Jestem na drodze, zobaczcie. I przy drodze, dosłownie przy samej drodze, stoi taki oto, taki oto borowiczek. Ideał pod dębem, ale ładny, zobaczcie. Słuchajcie. Drowizna. Zamkniemy i tu już go wam pokazuję. Tak się oto prezentuje. Bardzo ładny. I w ciemnym lesie stoi sobie młody, młody prawdziweczek. Zobaczcie, tak się skamuflował w tych, w tych liściach, że ledwo go widać. Ale wypatrzyliśmy go. Zobaczcie, tak się prezentuje liście. Naprawdę z daleka, z daleka zobaczcie, ciężko go wypatrzeć. No ale zabieramy, zobaczmy. Ojajaj, zdrowiutki będzie. Patrzcie, jaki piękny, ładny, ładny kapelusz. Idealny.
I stoi sobie, dawno nic nie było, a tu stoi sobie piękny, malutki, piękniutki podgrzybeczek, yy, prawdziweczek. Zobaczcie, tak w słoneczku. Jak ja lubię te grzyby filmować w słońcu, to już wiecie co, ostatni chyba, ostatni czas, kiedy, kiedy jeszcze jest słońce w lesie. Zobaczcie. Pokaż się, prawdziweczku. Taki piękny prawdziwek. Zobaczcie. Ideał. Ale tu obok jest jeszcze pan podgrzybek. Zobaczcie. Aha. Podgrzybek, też idziesz z nami. Opa. Pokaż się. Taki oto podgrzybek. Czyli mamy dwa. Dwa w jednym. Jak jest jeden koźlaczek, to zaraz będzie drugi koźlaczek czerwony. Zobaczcie, kochani, tu kolega mi zazdrości takiego koźlaka. Koźlaki zawsze są zdrowe. Zobaczcie, jaki, jaki piękny koźlaczek. No, ale już zimny bardzo. Powiem wam, że w słoneczku się jeszcze nie zagrzał. Zabieramy go. Zobaczcie, to jakieś takie miejsce chyba na koźlaki. Taki oto, tylko ten popękany troszkę. Ale ja widziałem, o jest, widzę go z daleka, zobaczcie, ten jest idealny. W słoneczku zagrzany, temu zimno nie jest. Ten się wygrzewa w ostatnich promieniach słońca w tym roku chyba. Takich ciepłych, no jeszcze słońce będzie, ale zobaczcie, jaki koźlaczek. Zabier... O, a tu są jeszcze, patrzcie. Tu jest maślak, a tu są takie, takie niewki. Zobaczcie, tu jest maślak, a tu są takie koźlaki, ho, ho, ho. Te to są takie, powiem wam, i to bliźniaki. Zobaczcie, bliźniaki złączone. Całkiem fajne grzyby. Zobaczcie, grzybeczki cały czas są. Patrzcie, trzy obok siebie, trzy piękne prawdziwki. Prawdziwek numer jeden, dwa i trzy. Dobra, rwiemy chyba od tego największego. Ale zdrowizna, kurczę, kochani. Zobaczcie, prawdziw numer jeden, ale ma piękny kolor. Rwiemy teraz tego malutkiego. Aj, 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 aj. Nie no, coś, coś wspaniałego. Zobaczcie. No, tak jak mówiłem wam, że dziś może być dobry dzień i jest dobry dzień. No i ten trzeci spod drzewa i też zdrowy. Zatkamy tutaj grzybnię. No kochani, Zobaczcie. Trzy takie wariaty obok siebie. Bardzo ładne. I kolejne koźlarze. Bardzo lubię takie kozaki, wiecie co, bo one są zazwyczaj zdrowe. Nie no, coś... Dzisiaj, dzisiaj fajny naprawdę, patrzcie. Bardzo ładny las i bardzo ładne grzyby. To nowe miejsce jest super. Ale ma piękną nogę. Oj! Spadła głowa koźlarzowi. Jak ja go wam pokażę teraz? Tu jest głowa. O, a patrzcie! Na żywo, kochani. Na kolanach jeszcze byłem, jak zauważyłem. Ale fajne. Kolejne dwa. Zobaczcie, tutaj muchomorki. Muskaria. A tutaj dwóch, dwóch kozaków. Stoi i im się przygląda. Zabieramy. Koźlarz numer jeden i numer dwa. Ale fajne grzybobranie dziś. Czyli cały czas są grzyby. Zobaczcie. Czekajcie, już wam pokazuję. Ale piękny. No i powiedzcie mi, że grzybów nie ma. Zobaczcie tylko tego borowika. Ale w tych liściach tak po prostu ukryty. Ale ładny.
Tomek, nie kręć tego, bo tu masz jeszcze trzy duże.
O, to idziemy zobaczyć, co tam jest. Patrzcie, ten wygląda tak. A idziemy zobaczyć te trzy duże. O, ja tu mam następnego. Kurczę, patrz, nadepnąłbym. Ale piękny. No czy wy widzicie to? Patrzcie, jaki prawdziwy. Kochani, to był... Ale zdrowiutki, patrzcie, piękny. A czekajcie, idziemy, idziemy. Kolega nas woła. Gdzie są? Pokaż nam. Idziemy, idziemy, idziemy. Patrzcie, tu jaki piękny.
To jest jeden, jeszcze dwa metry dalej.
Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Nie no, idealny. A tu jakie McDonaldy piękne. Fiu, fiu, fiu. Kochani, no dzisiejsze grzybobranie wiedziałem, żeby w tą stronę pójść. Co mówiłem, Krzysiek? Idźmy w tą stronę.
Tak, a ja idę za tobą. Całe życie.
Patrzcie. No to jest chyba, nie no, prawdziw tego odcinka. Wspaniały. A tu jego kolega. Pokażę go wam, bo coś takiego, ale ma piękną nogę. Nie no, kochani. Po takie grzyby właśnie opłaca się przyjeżdżać do lasu. Coś wspaniałego. Zobaczcie, jakie naprawdę mamy fajne miejsce. Taki oto piękny sobie tu stoi. A tam mam, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, co tu jest pięknego. Dwa obok siebie, takie młodziutkie, piękniutkie. Zobaczcie. Ale patrzcie, jak z daleka ich nie widać. Trzeba dopiero podejść bliżej. I tu jest numer jeden i tu jest numer dwa. Patrzcie, jakie zdrowiutkie. Chodź się pokaż. I po tamtego, żebym...
I po tamtego, żebym się wrócił. Zobaczcie, tu jest jeden i tu jest drugi. Nie no, ideał. Ale piękny. Dobra, i wracam się po tamtego. Przed chwilą były piękne prawdziweczki i to takie prawdziwe, idealne. A tu są czerwone koźlaczki, ale no, ale piękne. Jeden, drugi i trzeci. No i zobaczmy, czy to jest zdrowizna. Ale z tego, co już widzę, trochę tu ciężko podejść. Koźlaki czerwone zawsze są zdrowe. Ale ładne. Tylko tu jestem na kolanach pod... Patrzcie, drugi. No, no, no ideały. No mówiłem wam, że dzisiaj będzie, że dzisiaj będzie takie grzybobranie, jakich mało. Patrzcie, jakie to jest zdrowe. Ale ładne. Tu wam muszę pokazać trzy naraz. Jeden, drugi i trzeci. Zobaczcie, coś wspaniałego. W tych pięknych promieniach słońca. Zobaczcie, jesteśmy na takiej fajnej polance, w takich liściach pomarańczowych, gdzie można dostrzec takie oto, takie oto prawdziweczki. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda, jak bułeczka. Sprawdźmy, czy on jest zdrowy. Coś pięknego. I tu wam się pochwalę, bo w trakcie prezentacji tego prawdziwka będziemy szli w miejsce, gdzie stoi jego kolega. Zobaczcie, czy już widzicie tutaj pod drzewem kolejnego pana, który tutaj sobie stoi. Patrzcie, jaki piękny kolor. No idealne bułeczki jak z piekarni. Taką oto nogę ma w takim pięknym miejscu. Sprawdźmy cię. No, no. Jest ten dzień. To miejsce po prostu chyba lepsze od poprzedniego. Tak wyglądają te dwa prawdziweczki. Zobaczcie. Nie no, dzisiaj jestem bardzo zadowolony. Kochani, zobaczcie, gdzie te grzyby potrafią się schować, bo jestem trochę w szoku. Tu jest taki stary korzeń. Już zobaczcie, jak bardzo spróchniały. Sypie się po prostu. I widzicie, co jest w środku? Patrzcie, gdzie grzybnia może być. I to jest chyba pan prawdziw, no. Ajajaj. Pokaż się. Patrzcie, jaki zdrowizna w takim oto miejscu. No przypuszczalibyście, że prawdziw może, może mieszkać w takim, w takim korzeniu. O, tu chyba jakieś osy albo pszczoły, no. Coś, coś tu było. Patrzcie. Bo i tu jest. Przypuszczalibyście, że tak się może prawdziw schować w takim korzeniu? Patrzcie z daleka, jak to wygląda. Taki oto korzeń. I taki prawdziw w środku.
Kolejny piękny prawdziweczek na takiej góreczce. O, zobaczcie, jak wygląda. Książkowy. Zabieramy. Ale ładny. Suchutki. Piękniutki. Zobaczcie, tutaj w promieniach słońca go wam pokażę. Tak się prezentuje ten prawdziw. Ale zdrowizna. W słoneczku dwa, dwa prawdziweczki, ale takie, takie na wpół wysuszone już. A tu jest drugi. Zobaczcie, czekajcie, ja odsłonię słońce. O, tam kolega idzie po trzeciego. No, patrzcie. Ale nie, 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 to ty sobie weź tego.
Tak?
Tak.
Pewnie się.
Wiesz, co to jest?
Wiem.
Kolega znalazł takiego.
Ja to odkryć, bo to nie wiem.
Zobaczcie, a tu, tu mam takiego. Numer jeden. I bierzemy pana numer dwa. Ale sucho, naprawdę sucho, ale zobaczcie. Zdrowiutki.
Do koszyka.
A, ko a kolega tu się cieszy, zobaczcie, z podróbką. <laughs> Dobra, zabieramy. Zobaczcie, jak to jest, że jeden po drugim zbiera. Tu mój kolega przeszedł, a ja wypatrzyłem takiego oto pana. Taki oto prawdziweczek sobie stoi. Ale w tych liściach, wiecie co, coraz trudniej, coraz trudniej coś wypatrzeć. Choć się zdarzają, jak widzicie. Zobacz, Krzysiek, co przegapiłeś. Taki piękny. Tam kolega komentuje, że pozrywane korzonki jakiś grzybiarz zostawił, ale grzybiarz nie zauważył czegoś takiego. Bo naprawdę, wiecie co, w tych liściach, patrzcie, ciężko wypatrzeć takie prawdziwy. Ale no czasami, czasami się udaje. Sprawdźmy go, pogłaskajmy. Cześć, grzybeczku. Bardzo ładny. Już czuję, że zdrowy, wiecie co, bo ten dźwięk wyrywania, ale ładny. Patrzcie, w takim pięknym, w takim pięknym lesie. Takie grzyby jeszcze. W paź- pod koniec października. Ale jeszcze myślę, że w listopadzie będą. Trafiają się jeszcze takie piękne prawdziwy w tym suchym lesie. Ale ładny. Patrzcie, jaka piękna noga. Zrywamy, zobaczcie, no. Takie grzybeczki, po takie grzybeczki żeśmy dzisiaj przyjechali. Zobaczcie, jaki zdrowiutki. Ale tu jeszcze moje oko wypatrzyło. Tylko teraz możemy <laughs> nie znaleźć tak szybko. A jest, podgrzybeczek, zobaczcie. Nie pogardzimy, nie pogardzimy i czymś takim. Taki oto pan podgrzybeczek. No ale patrzcie, mamy dwa takie piękne w jednym miejscu. Zabieramy.
Daleko żeśmy nie odeszli od tamtego miejsca. I patrzcie, tu jest jeden. Szukaj, szukaj tam, Krzysiek, bo tu jeszcze jest drugi.
Tak?
Proszę bardzo, zobaczcie.
Ten jest mój, pamiętaj.
Jaki ładny. Tak jest. Piękny, zdrowy. Zostawiamy go. I patrzcie. Nie odchodzimy daleko.
Ty, a tu następny, patrz, jak się schował.
To już zaraz pokażemy, ale tu jest kolejny. No, takie młodziutkie prawdziweczki. O, ale na jakiej nodze. Tu jest drugi.
Ale ty,
I zaraz idziemy zobaczyć, co tam kolega znalazł trzeciego.
z twojej strony go nie widać, bo on jest pod ziemią, patrz.
Pokaż.
A z mojej strony widać go dopiero.
Co ty go tam masz?
No patrz, widzisz coś? Nic nie widzisz. O, a tutaj widać całego.
Nic, a z tej strony... A, a z tej...
<laughs>
Ale ładny, Krzysiu. No ten twój też jest niezły. Patrz jaka noga, chodź zobaczyć, to nie uwierzysz. Zobaczcie, jaką miał nogę przysypaną.
O kurde.
No takiej nodze, no no.
Dobra, to mój, no.
To kolegi.
Ładny, dobra, dzięki.
Bardzo ładny. Cały czas nie ruszamy się z tego miejsca. I prawie byśmy je podeptali. Tu jest dwóch koźlarzy. A tu jest jeszcze taki malutki prawdziweczek. Ale cały czas staliśmy się i kręciliśmy się w tym miejscu. Zobaczcie, jakie, jakie ładne. To jest prawdziweczek. A tu bierzemy bliźniaków koźlarzy. Czerwone kozaki. Bliźniaki? Tak. Zobaczcie. Dwóch bliźniaków. Tylko że nie pod słońce. Dobra, tu wam pokażę. Coś takiego. Zobaczcie, jaką mam beczkę piękną. To są te grzyby w moim ulubionym rozmiarze. Piękny prawdziw, ale się będzie suszył dzisiaj u mnie w suszarce. Zobaczcie, tak wygląda. W słoneczku go wam pokażę. No, no, dzisiaj naprawdę dobre grzybobranie. Chodź się pokaż. Ale noga. Ale noga. No beczka, tak jak wam mówiłem. Rozmiar beczkowy. Tutaj taki trochę albinos. Tak się prezentuje. Bardzo ładny.
Żarty przez ślimaki, kurde, szkoda.
Ale ładny. Ale mam kolejnego pięknego beczkowego, późnopaździernikowego borowika szlachetnego. Patrzcie, jaki fajny. Ideał. Sprawdźmy go, wyrwijmy go. O, już czuję, że zdrowy. Mocno stał na... Patrzcie, taki trochę <laughs> ślimak go zjadł, ale po takie grzyby właśnie jak ten przychodzimy do lasu.
To ty dobrze.
O, kochani, zobaczcie, jeszcze idziemy, jest jeden pan prawdziw w takim pięknym, ładnym miejscu, ale zdrowizna na dużej nóżce. Chodź, zobaczymy, co ty jesteś wart. Oj, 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 kolega tu przeszedł, a tu przecież stoi drugi, kolegen.
Dobrze, ja mam tu trzeci taki tu.
Gdzie?
No biały, no a ja tu mam prawdziweczka.
Biały?
Zobaczcie, kolega przeszedł, już się bałem, że bałem, że takie maleństwo nadepnie mi.
Też może być.
No, kolega, ale czekaj, nie pod światło, no też ładny. Kurczę, dzisiaj mamy bardzo ładne zbiory. Ale chodzimy już kawałek. Zobaczcie, a ten, te, to maleństwo takie. Tak się prezentują razem. No zobaczcie. Taki oto duży koźlak czerwony. Chodź tu, pokaż, to masz w środku. Aj, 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 aj. Duży okaz, piękny. Choć ja lubię mniejsze, takie jak za chwilkę wam pokażę. Tego wypatrzyłem z daleka. A tu stoi jego młodszy braciszek. A tam jeszcze młodszy braciszek. Na razie weźmiemy tego. Zobaczcie, tu jest koźlarz numer dwa. Ładny. A tu stoi koźlarz numer trzy. Najmłodszy, najładniejszy, najzdrowszy i takich, takich, żeby było więcej. Zobaczcie. Coś takiego. Kochani, na samo wyjście z lasu, bo już idziemy, bo nas bolą nogi, trafia się jeszcze taka perełeczka. No zobaczcie, takie coś na sam koniec. To po prostu cieszy, cieszy chyba każdego. Znaczy przynajmniej mnie. Zobaczcie, jaki fajny, zdrowiutki prawdziw. Schował się tu, bo każdy idzie z tamtej strony i wchodzi od razu w las, a nikt się nie patrzy do tyłu. I być może właśnie dlatego znalazłem tego grzyba. Bardzo ładny. Zabieramy.